Dzień dobry, kochani, znowu się spotykamy. Jest czas przedświąteczny. Mamy już zrobione dwa świetne króliki, Lucjusza i Lukrecję. I robiąc Lukrecję, daliśmy jej w prezencie taki rekwizyt, wiaderko z jajeczkami. Wszyscy potrzebujemy rekwizytów, szczególnie lalki. Wszyscy lubimy ładne rzeczy, więc dzisiaj zrobimy taką dekorację świąteczną właśnie dla naszych królików, takie drzewo jajeczne. Ja wykorzystam do tego stare jajka z poprzedniego roku. Tak, jest nam potrzebne jakieś jedno jajko, do którego będziemy przyklejać małe jajeczka. Mam tutaj starą doniczkę, którą pomazałam złotą farbą. Mam teraz etap złoty i wszystko złote. Mam również tutaj drenaż do kwiatków, takie kamyczki, to w tym właśnie będziemy trzymać. Chciałam powiedzieć, że natchnęło mnie do tego drzewka. Drzewko, które mam również zrobione domowym sposobem, proszę bardzo, z eko śmieci, kawałek drewienka, tu jest gałązka z jakiegoś drzewka. Drabinka nam się troszkę zepsuła, a to są takie paprochy z opakowania pomalowane na zielono. Myślę, że wygląda to nieźle, designersko, także polecam wszystkim, komu jest smutno i potrzebuje takiej przyrody. Wracając do naszego drzewka, również nacięłam sobie takich patyczków. Jest sezon wiosenny, obcina się teraz drzewa właśnie, żeby owocowały, to się nazywa wilki bodajże. Mam tutaj takich kilka wilków, ale mam też ładny taki okrągły gdzieś znalazłam i ja wykorzystam to. A tu mam takie właśnie jajeczka z poprzedniego roku, które odświeżyłam w ten sposób, że malnęłam je złotą farbą. To było trochę zabawy, ale myślę, że warto. Więc zabieramy się do pracy. Na to jajko nabijamy właśnie patyk, który potem tutaj będzie naszym drzewkiem. Jajko powinnam również pomalować, mogę je pomalować potem, a teraz poprzyklejamy sobie szybciutko te jajeczka. Muszę Wam powiedzieć, nierówno mi wyszło, muszę Wam powiedzieć, że to cudnie, że to nagrywamy, bo ja potrzebuję po prostu kontaktu z człowiekiem, z ludziami i jest nie tyle samotna, co sama. Więc w tym programie zrobimy sobie świetne drzewko. Jest nam potrzebny taki sprzęt, proszę Państwa, niezbędnik każdej kobiety. O, nie ograniczajmy się, każdego człowieka kreatywnego. To jest pistolet do kleju. Cudowny wynalazek. Proszę Państwa, kleję tym wszystko.
I to już jest rozgrzane, sprawdźmy. Nie mam papierka, żeby wytrzeć, ale przykładamy i proszę bardzo, zaczynamy od samego dołu i przyklejamy jajeczko. Proszę bardzo, żeby były kolorowe. O, super. Jest zabawa. Żeby były kolorowe, mam nadzieję, że mi starczy. Te przygotowane. Wkładamy ten klej. Za mało rozgrzałam pistolet. Ucieka. Ucieka mi, przepraszam. Bo tu mi się skończył klej, rzeczywiście. Powiem Wam, że to jest narzędzie, którego używam najczęściej w swoich pracach. Cudowny wynalazek. O, jest jajo. Proszę bardzo. I zaczyna nam się rzeczywiście coś już pojawiać. Tutaj. Szybciutko wklejamy. Nie wiem, czy nie za duże to jajo wzięłam. Chodzi o to, żeby efekt był szybki przy minimalnym nakładzie pracy. Wszyscy wiedzą, o co mi chodzi. O, fuszerka. Proszę bardzo. Klej dosyć szybko schnie, więc za chwilę będziemy mogli to poddać dalszej obróbce. A ja nie będę miała poczucia, że zeszłoroczne wydane pieniądze na jajeczka poszły na marne, że wykorzystamy je znowu w tym roku po raz kolejny, a może za rok coś wymyślimy nowego. Zobaczcie, oj, zobaczcie, jak sprawnie to idzie. Jajka latają w powietrzu. Okej. Chyba. O. Proszę bardzo, robi nam się drzewko jajcowe? Jajczane? Jajcarskie? Jajcarskie. O, szybciutko, szybciutko.
Chyba <clears throat> przeliczyłam się i wzięłam za mało jajek, więc drzewko będzie tylko w połowie. Ale jestem pewna, że w przepastnych głębinach mojej piwnicy jest mnóstwo takich jajeczek. Tu mam jeszcze dwa. O, kurczę, brak profesjonalizmu, no niestety. I zostało nam jedno jajeczko. Umówmy się, że drzewko z tej strony wygląda tak. Myślę, że jest efektowne. Odstawiamy nasz sprzęt. Chwilowo nam nie będzie potrzebny. I drzewko nam schnie. Musimy je zamontować w tej naszej doniczce. Tu mam taki żwirek na drenaż do kwiatów. I proszę bardzo, zasypujemy. O, mam też duże kamienie, bo to jednak musi być ciężar, który nie zrzuci nam kot ze stołu. Ja osobiście mam takiego kota, który wyciąga wszystkie kwiaty żywe z flakonów. Ma taką przyjemność z tego, żeby właśnie je wyciągać i one długo niestety nie mogą stać. Prawdę powiedziawszy, to już nawet nie próbujemy wkładać je do flakonów, bo nie ma to większego sensu poza jego przyjemnością. Proszę bardzo, zasypujemy to kamyczkami. O! I już mamy drzewko, jajcarskie drzewko, prawie, prawie gotowe. Oczywiście trzeba by to jeszcze jakoś udekorować. No ja mam teraz fazę na złoto, więc coś w kontrze, jakąś wstążeczkę może do tej doniczki. Czy ja tu gdzieś mam, na chwilę zniknę Wam z kadru. O, ale mam tutaj taką piękną koronkę ludową, o, która wydaje mi się dobrze zagra w tej kompozycji. Słucham. Tak, tutaj, o, tu, na środku. <clears throat> Kokardka. Może kokardka, może to nie, ale właśnie możemy to wkleić, tylko potrzebne są nam nożyczki i ten, jestem znowu, i ten klej. Tu ucinamy, to składamy, bo nam się jeszcze przyda. Oczywiście tematu lalek nie kończymy. Ja jestem, proszę Państwa, animatorem, czyli animuję, czyli ruszam, czyli ożywiam wszystko.
I mam przed sobą jeszcze bardzo dużo propozycji. Przyklejamy wstążeczkę. O, się cała pokleiłam. Cudownie. Cudownie. Spójrzmy, to jest na środku, jak to wygląda, czy to Wam się podoba. Odkładamy wszystkie narzędzia. Bardzo mi jest przykro, że tych jajeczek nie nazbierałam tyle, ile ich powinno być, ale od Waszej strony, mam nadzieję, wygląda to świetnie. Zapraszam moje króliki, tak, żeby zrobić kompozycję, proszę bardzo, żeby nie było im smutno. Co Wy na to? Z jednej strony Lukrecja, gwarant naszych wesołych świąt, radosnych. Okej, no coś nam Lucjusz nie chce stać, jakiś taki jest oporny. Coś z tym ogonkiem chyba przesadziłam. Coś za malutki, prawda? Nie, po prostu będę go animować i po prostu chciałam powiedzieć, proszę Państwa, że życzę Wam wesołych, jajcarskich świąt i co, do zobaczenia przy produkcji następnych lalek. I pamiętajcie, żeby myć ręce i żeby być w domu i żeby być zdrowym i żeby odpisywać, wrzucać komentarze pod tym, co oglądacie. Może macie jakieś pomysły, nad którymi możemy się razem pochylić i je rozkminić. Ja bardzo chętnie lubię wyzwania. Pamiętajcie, że jeżeli macie pomysł, to trzeba usiąść i go zrobić, bo to jest niesamowita satysfakcja i bardzo dobra taka terapia. Pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.